Cześć, opowiem Wam dzisiaj trochę o optionalach w Javie. Zajmiemy się już tylko tym praktycznym podejściem, po co w ogóle optionale powstały, jak tego należy używać, jak tego nie używać. Zaczynamy. Celem optionala jest umożliwienie napisania kodu w sposób deklaratywny. Co to w ogóle znaczy? Zacznijmy od początku. W programowaniu mamy dwa podstawowe paradygmaty. Paradygmat deklaratywny i imperatywny. Programowanie imperatywne to takie, w którym mówimy, jak coś konkretnie mamy zrobić, krok po kroku. Programowanie deklaratywne to takie bardziej skupione na celu, czyli co ma zostać zrobione. Niby subtelna różnica, ale wytłumaczę ją na przykładzie. Taka prosta czynność jak jazda samochodem. W programowaniu deklaratywnym to wsiedlibyśmy do samochodu i byśmy powiedzieli: jedziemy do sklepu. W programowaniu imperatywnym powiedzielibyśmy: wsiądź do samochodu, wrzuć jedynkę, zapal silnik, rusz, pojedź 100 metrów, skręć w lewo i tak dalej, i tak dalej. Chyba czujecie już tę różnicę, prawda? Zdecydowanie łatwiej powiedzieć jest nam, ludziom, co ma zostać zrobione, niż jak konkretnie ma coś być zrobione. Jest to istotne, w szczególności w takich językach jak Java, które są językami wysokiego poziomu, zorientowanymi na realizację jakiegoś celu biznesowego. No dobra, pomarudziłem już trochę. Teraz pokażę Wam, jak tego użyć w praktyce. Wskakujemy do kodu. Skoro już jesteśmy w kodzie, to przejdźmy do przypadków użycia. Skupimy się dzisiaj na trzech ciekawych zastosowaniach optionala. Pierwsze z nich to wykorzystanie go przy API. To, co tutaj widzicie, to standardowy kontroler z nieobowiązkowym parametrem przychodzącym. Jest to świetne miejsce na zastosowanie optionala, które w tym przypadku pozwoli nam właśnie zastąpić imperatywne sprawdzanie nullchecka deklaratywnym. Jeżeli teraz usłyszelibyśmy prośbę o refaktor tego kawałku kodu na taki z użyciem optionala, to wielką pokusą może być zamiana tego parametru na optional i wykorzystanie metody isPresent. Tak jak to tutaj teraz widzicie. Myślę, że mając w głowie wspomniany przeze mnie już wcześniej cel osiągnięcia deklaratywnego stylu, wiecie, że to nie jest rozwiązanie. Poprawnym rozwiązaniem byłoby wykorzystanie metody map. Metoda ta przyjmuje funkcję, której kontrakt zakłada wykonanie mapowania obiektu, czyli zmianę go na inny na bazie tego wejściowego. Metoda map charakteryzuje się tym, że wykona się ona wyłącznie wtedy, kiedy obiekt owinięty optionalem istnieje. I dokładnie to tutaj potrzebujemy zrobić. W naszym przypadku, gdy obiekt istnieje, chcemy zamienić go na response entity OK, zawierający listę produktów z podanej w parametrze kategorii.
Optional wymusza też na programiście konieczność obsługi sytuacji braku tego elementu. W naszym przypadku też tak jest, ponieważ jest to zapytanie restowe i jesteśmy zobligowani zwrócić coś wysyłającemu zapytanie. To, jak powinno to zostać obsłużone w tym przypadku, zależy od kontraktu API, który został ustalony dla danego serwisu. Tutaj w przypadku braku tego parametru, dla przykładu zwrócimy HTTP 404 not found. Bardziej poprawnym prawdopodobnie byłoby tutaj zwrócenie niepofiltrowanej listy lub pustej listy. Natomiast chciałem Wam też pokazać, że w tym miejscu możemy wysterować kod zwrotny metody HTTP. Optional świetnie komponuje się też z JPA. Baza danych, podobnie jak API, jest zewnętrznym źródłem danych, więc nie mamy pewności, że nasze zapytanie zwróci nam cokolwiek. Dlatego możemy owinąć obiekt w optionala już w deklaracji metody. Teraz sytuacja wygląda już tożsamo z tym, co mieliśmy w pierwszym przykładzie, więc użyjemy metody map, żeby zmienić encję na DTO. Tak jak tam, musimy też obsłużyć przypadek, gdy baza nie zwróci nam oczekiwanej encji. Z takiego praktycznego punktu widzenia, ponieważ jesteśmy w warstwie serwisowej, najczęściej stosowanym i moim zdaniem poprawnym podejściem będzie rzucenie wyjątku związanego z tym serwisem. Utwórzmy sobie jeszcze tylko ten wyjątek jako runtime exception i napiszmy stosowny komunikat do tego wyjątku. Ostatni przypadek, który Wam dzisiaj pokażę, wykorzystuje mechanizm optionala w symbiozie ze springowym wstrzykiwaniem zależności. Jak zapewne wiecie, kiedy uruchamiamy naszą aplikację, podnoszony jest kontekst Springa, a razem z nim tworzone są wszystkie beany. Może się okazać, że któryś z nich z różnych powodów nie będzie mógł zostać utworzony. Przykładem może być nasz Category Service, który do poprawnego funkcjonowania potrzebuje bazy danych. Jeżeli baza nie będzie działała, serwis nie podniesie się. W naszym przykładzie mamy interfejs Category Service implementowany przez dwie klasy. Category Service Implementation, korzystający z bazy danych, oraz In-Memory Category Service, który korzysta z cache'a serwisu. Dzięki temu możemy teraz zdefiniować w naszym Category Controllerze warunkowe wstrzyknięcie naszego Category Service Implementation, ponieważ to jest ten, który potencjalnie przez brak możliwości podłączenia się do bazy danych nie zostać wstrzykniętym do kontekstu Springa. Teraz powstanie nam konieczność obsługi wywołania metody getCategoryByName. Więc znowu z zastosowaniem metody map robimy dokładnie to, co wcześniej, ale teraz z użyciem metody orElseGet możemy zapewnić wartość z cache'a, jeżeli baza będzie niedostępna. To już wszystko, co chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że udało mi się rzucić nieco zrozumienie na ten temat i korzyści płynących z wykorzystania mechanizmu Optional w Javie. Dzięki, do następnego. Cześć!